Dziękuję, panie marszałku.
To nie po znajomości, tylko zgodnie z kolejnością.
<laughs> Dziękuję, panie marszałku. Tak jest faktycznie. Pani minister, przyglądając się propozycji dotyczącej perspektywy finansowej na okres 2014-2020, gdzie no, obserwujemy trochę mniej środków jakby na obszary wiejskie, chociaż tu jest ta propozycja nasza, o której pani mówiła, i więcej pieniędzy na innowacyjność, na nowe technologie. Czy może tak z makropolityki panią zapytam, czy Europa nie idzie w kierunku jakby tej propozycji czy filozofii przyszłej Europy według Tony'ego Blaira, byłego premiera Wielkiej Brytanii, żeby mniej jednak finansować te przysłowiowe krowy, tak jak on powiedział, a więcej na technologię, innowacyjność, żeby gonić te obszary ekonomiczne na świecie, jak Daleki Wschód, Japonię, Stany Zjednoczone. Czy pani zauważa taką tendencję funkcjonowania Europy w przyszłości?
Dziękuję bardzo. I pan senator Jurcewicz, Stanisław.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Pani minister, ja chciałem zapytać o przedsiębiorczość. Czy w czyjej gestii będą środki na wspieranie przedsiębiorczości? To jest jedno. Drugie z tym związane, czy w nowej perspektywie nastąpi wzrost właśnie na przedsiębiorczość i jakie będą ewentualne instrumenty zwrotne planowane, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani minister.
Więc jeżeli pan senator Gorczyca, jeżeli spojrzeć na Francję, no to można by odpowiedzieć, że nie, Europa nie idzie w tę stronę, żeby finansować co innego niż krowy, przepraszam. A i my w tej chwili, dla nas w Polsce, ja dlatego mówiłam o programach krajowych, w Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego obszary wiejskie są jednym z podstawowych, priorytetowych obszarów, które będziemy wspierać. Oczywiście my w ramach polityki spójności nie wspieramy produkcji rolnej na tych obszarach, ale wspieramy przedsiębiorczość i szeroko pojętą infrastrukturę, tak jak mówiłam panu senatorowi. Więc obszary wiejskie są absolutnie również jednym z tych, nie będę rozwijać, ale mamy tam 5 takich obszarów w Krajowej Strategii Rozwoju Regionalnego wypisanych jako te obszary, które musimy priorytetowo wspierać. Jednym z nich są miasta, które wymagają rewitalizacji, ale jakby z drugiej strony takimi obszarami są obszary wiejskie. No i nie można absolutnie powiedzieć, i uważam, że to było niesłuszne w przypadku kraju takiego jak Polska, żeby mówić o wyłącznym finansowaniu innowacji. To będzie jeden program, Inteligentny Rozwój. We wszystkich innych programach mamy oczywiście w ramach polityki spójności, czyli w ramach częściowo tych ram, które przedstawia Komisja Europejska, częściowo tego, co sami sobie narzuciliśmy, ale mamy obszary wiejskie wpisane. Zaczęłam od Francji, a mogłabym powiedzieć, że z drugiej strony Europa rzeczywiście w tę stronę idzie. Jak spojrzymy na Europę 2020, to tam są wyłącznie innowacje, ale nie bójmy się tego. 6 lat temu czy 7, no nie wiem, 8 już, tak?
Jak żeśmy negocjowali poprzednie programy, też mówiło się tylko innowacje. I jakby, no, nie ma się co tego bać. Trzeba rzeczywiście, no Polska się zmienia, to jest inny kraj. Trzeba trochę inaczej finansować różne rzeczy i trochę w inną stronę. Zaczynamy mieć więcej własnych pieniędzy. W roku 2020 będziemy mieli jeszcze więcej własnych pieniędzy. To się nie ma czego bać, tylko po prostu trzeba robić tak, żeby różne miejsca w tym kraju, które nie poradzą sobie jakby bez zewnętrznego wsparcia, bardzo przemyślanego, bardzo obudowanego i niestety powiem bardzo biurokratycznego, żeby różne miejsca w tym kraju wspierać, w tym obszary wiejskie i takie jest podejście Ministerstwa Rozwoju Regionalnego. Także absolutnie nie wyłącznie innowacje. Ja mówię, że to będzie budżet przedsiębiorczo-innowacyjno-naukowo-infrastrukturalny, ale obszary wiejskie tam są wpisane jako jeden z obszarów priorytetowych i tyle. Jeśli chodzi o przedsiębiorczość, o tym nie powiedziałam rzeczywiście, to jest, czy jakby o takiej, przepraszam za wyrażenie, prostych dotacjach czy też pożyczkach dla przedsiębiorców. Prostych w sensie, że one zawsze będą musiały być na nowe maszyny, na maszyny wyrafinowane, ale na przykład takie, które teraz nazywały się na rozwój firmy, czyli kupowało się maszynę i ona zatrudniało się ludzi dodatkowo takie. Więc taki pakiet działań przenosimy do programów regionalnych. To wszystko, co robił w tej chwili PARP, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, może 90% tego będzie teraz robione w regionach. I oczywiście od decyzji regionów zależy, czy to będą, w jakiej proporcji to będą dotacje, a w jakiej proporcji pożyczki. Pewnie Państwo, część z Państwa śledziła tę pasjonującą dla niektórych dyskusję, gdzie i ja, i pan premier dostawaliśmy listy z obu stron. Jedne organizacje przedsiębiorców mówiły, że w ogóle w życiu nigdy żadnych pożyczek, a drugie mówiły, że tylko pożyczki, bo dotacje psują rynek. Więc tych pożyczek będzie trochę więcej niż teraz. W tej chwili pożyczek jest, tych instrumentów pożyczkowych różnego rodzaju jest kilka procent, 1-2%. Ten wzrost będzie do 10. Czyli to jakby w skali, no to nie jest jakaś dramatyczna proporcja, tak? 90% dotacji, 10% pożyczek. W kwocie to będzie znacznie więcej. To są instrumenty dość interesujące, jak się je dobrze przeprowadzi, a nie specjalnie skomplikuje i zbiurokratyzuje. Szczególnie są interesujące, chociaż Komisja Europejska nie wie jeszcze, jak to rozwiązać, dla programów regionalnych, ponieważ one zostają koniec końców w regionie. Znaczy po pierwsze obsługują kilku przedsiębiorców, a po drugie zostają na koniec w regionie. Tak? Czyli nie ma tak, że wydaje się ich nie ma. Ale jeśli chodzi o ten budżet, to komisja jeszcze nie wie, jak je zostawić w regionie, więc to jest jeszcze, może niepotrzebnie o tym powiedziałam.